Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. Dzisiaj znowu jestem tutaj, zobaczcie, na swoim pięknym terytorium, gdzie póki co nie ma nikogo, więc mogę trochę pogadać, ale tu przede mną już widzę, że jeżdżą na koniach z prawej strony, z lewej, także będę się streszczała, żeby szybko, szybko się uwinąć z tematem, z jakim przychodzę do Was. A dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat, czy w Niemczech jest niebezpiecznie, czy widać na ulicach dużo emigrantów i czy ci emigranci zaczepiają ludzi. Dostałam taki komentarz z zapytaniem pod którymś z filmików właśnie, czy faktycznie jest w Niemczech tak niebezpiecznie, jak ta osoba właśnie słyszy, być może z mediów słyszy takie informacje. I no i właśnie chciałaby się mnie spytać, co ja na ten temat myślę i co ja uważam. I teraz tak, oczywiście to jest tylko moja opinia osoby, która mieszka w okolicach Reutlingen. I no i to jest tylko właśnie moja opinia. Także ja tutaj mówię w okolicach, gdzie ja mieszkam w Niemczech i co ja na ten temat myślę. Oczywiście macie prawo mieć swoje inne zdanie, bo Niemcy, kraj podzielony na landy, więc każdy land rządzi się tak zwanie swoimi prawami, więc być może w jednym landzie jest lepiej, w drugim landzie może jest gorzej. Także ja teraz to wszystko, co będę mówiła, dotyczy tylko moich okolic i moich doświadczeń. Co ja uważam na temat emigrantów? Powiem Wam szczerze, że tu, gdzie ja mieszkam, oczywiście, że są emigranci, bo w ogóle w Niemczech bardzo dużo jest różnej narodowości. Tak jak już wcześniej Wam o tym mówiłam, jest multikulti, więc ja tak na dobrą sprawę <laughs> nie wiem, kto jest tym emigrantem, a kto nie. To znaczy wiem, kto jest, no bo wiadomo, taki prawdziwy Niemiec zupełnie inaczej wygląda niż, z, niż inne narodowości, które tutaj widuję. Ale nie widzę tutaj takich emigrantów typu, że ktoś mnie zaczepia na ulicy, że ja nie mogę gdzieś tam przejść, to ja czegoś takiego kompletnie nie widuję. No więc kiedy jeżdżę do Reutlingen czy do jakiegoś innego miasta tutaj w pobliżu, <clears throat> czy nawet do Stuttgartu, to nie zdarzyło mi się, żebym była zaczepiona przez tych emigrantów, tych takich powiedzmy z Afryki czy z Syrii, nie wiem, nie byłam zaczepiona i generalnie nie doświadczyłam żadnych złych rzeczy.
Słyszałam od sąsiadów, że mówili mi, że jest ich więcej, że jest więcej właśnie tych emigrantów, że robi się niebezpiecznie, że się boją dzieci na przykład same puszczać na basen, bo słyszeli, że coś tam się działo i tak dalej. Ale ja tylko takie rzeczy słyszałam. Natomiast na własnej skórze nie doświadczyłam, nie doświadczyłam niczego złego i jakby nie widziałam natarczywych takich emigrantów, którzy, nie wiem, zaczepialiby mnie, coś by mówili, siedzieliby, brzydko by się zachowywali. Czegoś takiego po prostu ja nie widuję. I muszę wam powiedzieć, że jeżeli jadę na przykład do Reutlingen i to jest miasto, które, no takie większe miasto, no więc jeżeli tam jadę, to czuję się tam bezpiecznie. Chodzę po tym mieście, załatwiam różne sprawy i, i tak naprawdę jestem w centrum, więc mm, czegoś takiego w centrum tego miasta nie widuję. Nie wiem. Kompletnie nie widzę jakichś tam grup, powiedzmy, ludzi, którzy by się brzydko zachowywali, którzy, mm, którzy by powodowali, że miałabym jakieś obawy przebywać w tamtym miejscu, więc, więc ja tego nie widuję. I jeżeli chodzi o mniejsze miasta, to już kompletnie tego nie widać, a tak na dobrą sprawę w tych mniejszych miastach oni mieszkają, bo tutaj to jest tak zrobione, że w tych mniejszych miastach lub dzielnicach są pobudowane te, te takie budyneczki, w których emigranci są właśnie lokowani. Ci właśnie, którzy przyjeżdżają powiedzmy z Afryki czy z Syrii, nie mają gdzie mieszkać, to wtedy oni pierwsze, pierwsze takie miejsca, w którym mieszkają, to właśnie są te. Także, także no nie wiem, nic takiego nie doświadczyłam, żadnych złych rzeczy od emigrantów. Oczywiście, że są emigranci. Są emigranci w Niemczech, bo tutaj Niemcy byli otwarci na przyjmowanie emigrantów, więc oni ich przyjęli. Według mnie, mówię, tu w tych okolicach, gdzie ja mieszkam, jakoś to chyba lepiej zostało zorganizowane. Nie wiem, może po prostu, może jacyś inni przyjechali, może lepsi przyjechali, no nie mam pojęcia. W każdym bądź razie tu, gdzie ja mieszkam, mogę tylko powiedzieć, że naprawdę mm, nie widuję, nie widuję grup jakichś takich osób, którzy, które miałyby zastraszać ludzi i ci ludzie mieliby się bać, w jakiś tam sposób funkcjonować w, na co dzień. Także ja czegoś takiego kompletnie nie widuję.
I tak naprawdę no też nie słyszałam. Wcześniej, na samym początku, jak żeśmy sprowadzili się do Niemiec, to sąsiadka faktycznie mówiła nam o tym zjawisku, że właśnie zrobiło się niebezpieczniej, że, że dzieci raczej nie posyłają na, na basen same, że raczej wolą, żeby z rodzicami jeździły, właśnie ze względu na, na tych przybyszy nowych. Ale być może to był ten okres, kiedy oni dopiero co przybyli i być może też nie ufali im, bo ich nie znali, bo nie wiedzieli, jak oni się zachowują. Mi się wydaje, że tak jak w każdej narodowości są te dobre jednostki i są złe. I, no i te złe też wyjeżdżają. No i wtedy one jakby psują tą reputację pozostałym jednostkom, które wcale nie są złe. Już kiedyś Wam nawet w jakimś filmiku opowiadałam o tym, że brałam właśnie udział w kursie integracyjnym nauki języka niemieckiego. I na moim kursie integracyjnym były różne narodowości i tam były właśnie osoby z Afryki, z Syrii i były osoby z Afganistanu, no naprawdę Uzbekistan, nie wiem, Bośnia, Hercegowina, Serbia, Chorwacja, różne, różne narodowości. I myśmy wszyscy wspólnie się uczyli i nie było żadnego problemu, żeśmy wspólnie, nie wiem, chodzili na kawę, <laughs> spędzaliśmy przerwę wspólnie, rozmawialiśmy. No więc ja żadnych złych rzeczy nie doświadczyłam. Także być może w tych większych miastach, być może na północy Niemiec, na przykład w Hamburgu, być może w innych regionach jest gorzej, bo Niemcy są dużym krajem i wiadomo, że każdy region jest rządzony troszeczkę inaczej, więc być może tam gdzieś indziej jest inaczej. Natomiast tu w moim regionie, tak jak ja mam wam powiedzieć, to ja się czuję naprawdę bezpiecznie. Ja odkąd przyjechałam do Niemiec, to naprawdę, mm, naprawdę czuję się tutaj bezpiecznie i nigdy jakby nie byłam, nie byłam wystawiona na jakieś niebezpieczne zjawiska, które by mogły, które by mogły zaważyć na przykład na uszczerbku moim, y, mojego zdrowia. Także ni-, niczego złego tutaj nie doświadczyłam i nie byłam świadkiem takich zdarzeń. Także, także z mojego punktu widzenia ja nie widuję tutaj jakichś grup masowych emigrantów, którzy, e, którzy zaczepiają ludzi i ci ludzie się po prostu boją tych emigrantów. Czegoś takiego kompletnie, kompletnie nie widuję. <laughs> No. Jestem w ogóle ciekawa, co wy o tym myślicie, bo zdania są naprawdę podzielone. Zrobiłam taki właśnie odcinek, możecie sobie nawet wrócić do odcinka takiego z Francji i tam pokazuję pod mostem śpiących emigrantów na materacach i naprawdę tam we Francji, w Paryżu widziałam tyle emigrantów, że przecierałam oczy. Po prostu tak dużo. No i oczywiście pojawiły się komentarze, że przecież w Niemczech jest to samo. Być może, być może jest. Jeżeli jest, to koniecznie mi napiszcie gdzie. Ja z miłą chęcią pojadę, bo też słyszałam, że ktoś mi pisał, że w Stuttgarcie coś takiego jest, że też śpią na ulicy, tyle ludzi, masowo, że tam po sto osób czy jakoś tak. No to napiszcie mi, ja z miłą chęcią pojadę, ja chciałabym to zobaczyć, bo uwierzcie mi, że tyle razy, co byłam w Stuttgarcie i przejeżdżałam przez Stuttgart wzdłuż i wszerz i w centrum bywałam. Owszem, czasami się zdarza, że pojedyncze jednostki gdzieś tam właśnie przesiadują na chodnikach, zbierają pieniądze, żebrają, ale to są pojedyncze jednostki, a nie masowo tak po sto osób i widać, że to są centralnie właśnie emigranci. Emigranci właśnie z Afryki, którzy przyjechali i którzy, i którzy właśnie, no nie wiem, nie dostali tej pomocy, czy co się wydarzyło takiego, że nie mają, nie mają miejsca, żeby właśnie spać, żeby, żeby mieć ten nocleg. To w Paryżu takie rzeczy widziałam, natomiast w Niemczech naprawdę nie widziałam czegoś takiego, nie doświadczyłam czegoś takiego. Moje dzieci też chodziły w szkole podstawowej z dziećmi właśnie z Afryki do szkoły, do jednej klasy i nie było żadnego problemu. Te dzieci normalnie funkcjonowały, szybko się nauczyły języka niemieckiego i one mieszkały właśnie w takim budynku, w takim budynku integracyjnym, gdzie tam otrzymały właśnie taki jakiś jeden pokój, miały wspólną świetlicę i, i te dzieci przychodziły do nas do domu, one się bawiły z moimi dziećmi, także niczego złego od tych ludzi nigdy nie, nie doświadczyłam niczego złego od tych ludzi. Moje dzieci były, były razem z tymi dziećmi przyjęte. Były akurat z Nigerii, były katolikami, więc te dzieci były w tym samym czasie przyjęte co mój syn. Na przygotowanie do Komunii Świętej ja woziłam te dzieci do kościoła, więc naprawdę rozmawiałam z rodzicami tych dzieci i niczego złego nie doświadczałam od tych ludzi, a to byli ludzie właśnie emigranci, emigranci, którzy przybyli z Afryki, z Nigerii.
Także jeżeli faktycznie znacie takie miejsca w Stuttgarcie, gdzie masowo śpi na ulicach bardzo dużo tych emigrantów, no to, to dajcie namiary, podajcie mi adres, gdzie to jest konkretnie. Ja z miłą chęcią pojadę i nakręcę i zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Bo to, co wy piszecie często w komentarzach, a ja mieszkam trzydzieści pięć lat w Niemczech, ja wszystko wiem. Słuchajcie, ja nie wiem, kim, kim ty jesteś. Kim ty jesteś, tą osobą, która piszesz, że przyjechałaś już trzydzieści pięć lat temu i ty wszystko wiesz. Bo ja cię nie znam, przecież ja nie wiem ani jak ty wyglądasz, ani czy to jest prawda, że ty trzydzieści pięć lat tutaj mieszkasz. Także dla mnie to, że ktoś napisze, ja mieszkam trzydzieści pięć lat, ja wszystko wiem i to jest tak, jak ja mówię, to nie jest żadnym wyznacznikiem, bo żebym ja wiedziała, czy coś takiego jest, to ja muszę to zobaczyć. Ja co widzę na teraz, to ja widzę, że tych emigrantów nie ma jakoś masowo śpiących na ulicach, nie zaczepiają ludzi. Oczywiście w tym regionie, w którym ja mieszkam, nie ma czegoś takiego. Jeżeli ktoś jest z tego samego regionu co ja i uważa, że emigrantów jest masa, zaczepiają, śpią na ulicy, tak jak na przykład w Paryżu to, co pokazywałam, to podajcie mi konkretnie adres i ja pojadę i nagram wtedy. I, no i chciałabym to zobaczyć, że tak faktycznie jest. A póki co, a póki co ja zostaję przy swoim, że tych emigrantów nie ma tak dużo. Oczywiście oni są, bo tak jak wam powiedziałam, Niemcy przyjmowali, nie wiem, czy do tej pory jeszcze przyjmują, ale przyjmowali bardzo dużo emigrantów, przyjęli i oni tutaj żyją. Ja też jestem emigrantką i też tutaj <laughs> żyję. I dużo jest tu różnej narodowości, ale ja czuję się w Niemczech bezpiecznie. Tak, czuję się w Niemczech bezpiecznie. Zobaczcie, dzisiaj wiosna, widzicie? Ostatnio jak tu byłam, to mówiłam, Jezu, jak mi zimno. Zimno mi strasznie w ręce i w ogóle. A dzisiaj muszę wam powiedzieć, że jestem w rozpiętej kurteczce, możecie zobaczyć. I jest po prostu cudowna pogoda. Czuję się, jakby była wiosna. I muszę wam też powiedzieć, że jest trzynaście stopni na plusie. Także naprawdę cieplutko, bardzo cieplutko. No dobra, to co teraz zrobię? To wiecie przecież, kończę.
Chcę się z Wami pożegnać. Cieszę się, kochani, że przychodzicie do mnie. Bardzo się cieszę i sprawia mi wielką radość, kiedy pod filmikiem mogę przeczytać komentarz od Was, komentarze. I naprawdę uwielbiam je czytać, także piszcie, zostawcie coś po sobie i oczywiście odwiedzajcie mnie, przychodźcie na filmik, oglądajcie, bo bez Was nie będzie tego kanału, po prostu. Także zapraszam Was serdecznie na następny filmik. Teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa! Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Koniki. Właśnie mi się podoba tutaj to w regionie, że, że tak fajnie na każdym kroku można spotkać właśnie ludzi jeżdżących na koniach. Super, a tu w ogóle konik coś pozostawił. Jest odpowiedni zapach.